Toksyczny związek. Jak zakończyć toksyczny związek i odzyskać spokój ducha? Toksyczny związek to relacja, gdzie brakuje równowagi i partnerstwa. Jedna strona nadmiernie się poświęca. Toksyczni partnerzy często wynikają z braku emocjonalnego bezpieczeństwa w dzieciństwie, poszukują niedostępnych osób. Toksyczne relacje szkodzą zdrowiu, powodują depresję, choroby serca, problemy z pamięcią. Rozpoznaj toksyczny związek poprzez zauważalne sygnały braku wsparcia, manipulacje oraz wyzysk. Zakończ toksyczny związek, gdy pojawią się pierwsze oznaki przemocy psychicznej lub fizycznej. Aby odejść, uświadom sobie swoją wartość, szukaj wsparcia, bądź stanowczy i zerwij kontakt z toksycznym partnerem. Pamiętaj, niekontrolowane toksyczne zachowania rzadko się zmieniają, tym bardziej bez pomocy specjalisty. Ocal swoje zdrowie i szczęście. Obserwuj profil Mental Punkt po więcej informacji.